Siemanko wszystkim, ja jestem SzymiX, witam was w następnym odcinku i słuchajcie, dzisiaj z nami Kuba.
Elo nuby.
I słuchajcie, dzisiaj sobie właśnie postanowiliśmy z Kubą, że wracamy do Among Usa. Dawno nie graliśmy, wiem, mam nadzieję, że ten powrót wam się spodoba. Jeśli tak, zostawiajcie koniecznie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i odcinki macie we wtorki i w sobotę o 15:30. I my widzowie sobie już gramy. Tu jest Kuba, nie wiadomo, kto jest impostorem na razie, bo widzowie jakoś tak... O, ciało, ej, ciało, zielony widziałem, zielony.
Ja nic nie widziałem. To?
Taki jakiś zielony przebiegał. O, ten, jak ja powiedzieć, ten, co ma literkę na Y.
Tylko tu jest zielony.
Ten, co ma literkę na Y się zaczyna. Yellow.
Wiecie. A,
Ten taki niebieski, jak można powiedzieć, że niebieski z takimi goglami.
wow, baba.
Ja daję na niego.
A jak to się pisało?
<laughs> Zapomniałem już. O Boże! Czekaj. A i teraz dobra, wybieram człowieka.
Jeden, drugi.
Czekaj, Yellow, Mang by Impostor. O, wysłałem. Dobra, pamiętam już. Tak to jest widzowie dziwnie porobię. Dobra, damy znać jak będziemy wiedzieli, kto już jest. Widzowie, remis. Myśleliśmy, że zginiemy. Ty musisz następny też tak napisać, ja ci powiem jak.
A ja myślę, on zginął już.
Dobra, nieważne, idziemy.
Ej, zamknęły drzwi się.
No nie, drzwi zamknęli. Teraz mogą zabijać. Gdzie ty jesteś?
Jak, a to kukoro. Ten fioletowy zabił mnie.
Zabił cię?
Tak, fioletowy.
Dobra, idę zgłosić, idę zgłosić. Gdzie ty jesteś? Nie ma cię.
Na bazie. Od bilety.
Baza. Ej, nie ma cię.
A to karta.
A kartę.
Karta.
Karta, a wiem, dobra, wiem.
I każdy tu lata i kurwa i nic.
Dobra, biorę. Piszę. Jak on się nazywa?
Ale to
Jaki on miał kolor?
mówię fioletowy.
Fioletowy, dobra. Fioletowy, czyli to był, dobra. Mind by Impostor. Fioletowy. Dwa razy aż napiszę. Jeszcze raz, ej, ile daję tyle razy, aż będą widziały.
No skąd ja napisałem.
Trzy razy dałem. No i kto wypadł?
No i to pan.
O, wygrana! Ha!
A chyba wyszedł.
Dobra. Chyba gramy kolejną grę. Dobra, widzowie, mamy 5 ludzi na 10, czekamy na kolejną grę. Mam nadzieję, że szybko, szybko będzie, nie? Dobra, damy wam znać. Może ja będę impostorem albo Kuba, nie wiadomo. Dobra, widzowie, już jesteśmy w tej grze. Gramy, nieważne. Jak widzicie, nie, widzicie zresztą, czy jestem impostorem, czy nie jestem, nie mogę mówić, bo Kuba jest. Więc albo jestem tak, albo nie. Albo Kuba jest impostorem, nie wiadomo nic. <clears throat> Może Kuba jest. O, ej, ktoś skoczył do Wenta. To nie byłeś ty, widziałem, ktoś skoczył do Wenta, już wiem, że nie jesteś.
A kto?
O, pomarańczowy, pomarańczowy, szybko!
O kurwa, goni mnie. Ej, goni ciebie, goni.
Zdążyłem. Pomarańczowy, dawaj Kuba, nauczę cię. Tutaj.
Ja wiem, już wiem.
Ale nie, drugie, pomarańczowy, nie, tylko żebyś siebie nie wziął.
Pierwsze, tu jest drugie.
Ej, to był ten na O. O się zaczyna, O.
A jak mam to wysłać? Ja nie wiem.
Klikasz w niego, bo jeszcze nie. I teraz masz takie funkcje pokazane, nie? To musisz kliknąć jeszcze raz drugie, jeszcze raz drugie.
No.
I send. O tak.
A, dobra.
I zrobiłeś już, czyli umiesz teraz? Dawaj szybko. Aha, już z gry wyszedł.
Czekaj.
Ty nie wysłałeś nic jeszcze.
Aha.
Kuba, jeszcze raz. Ja cię muszę nauczyć. Pierwsze.
No nie ma tego człowieka tego.
Pierwsze, a teraz to wyszedł. Też coś my wygramy, bez sensu, nie? Dobra, ja dam na niego.
Ej, o to było.
Ja daję i tak na niego, na tego człowieka. Widzowie, jak widzicie, ja padłem.
Czekaj, kto nie
Ja myślałem, że jest ten typo.
Ja wiem tego, o te okularki.
A nie, ej, wiem, on... Ale to było głupie, to było niemądre, co ja zrobiłem. Przecież każdy może do Wenta teraz wchodzić chyba.
Nie, nie mogłem.
Ja właśnie mogłem i nie byłem impostorem, nie wiem czego. Ktoś napisał, że brązę, ten zielony. Albo głosuj na zielonego, albo na niebieskiego jasnego.
Ja z różowego będę jakoś siana.
Aha. Dobra, widzowie, czekamy, kto to wygra. Widzowie, mieliśmy małe komplikacje, ale już się udało. Zresztą wy tego nie widzicie, bo mieliśmy aktualizację właśnie tego Among Usa. I mamy teraz nową wersję.
No.
I teraz można grać. Dobra, nieważne, gramy. Tutaj sobie bierzemy śmieci, holujemy. A robisz taski, bo ja tak.
A jak to się włącza mapa? A tutaj nie ma.
O, tu ty jesteś. Dobra, ja robię Wi-Fi.
Aha.
Aha. No i teraz pewno...
Stary mnie zabił.
No wiem, widziałem akurat na oczach moich. Ej, pisać w razie, czy lepiej nie? O nie, zdążyłem zrobić. O nie!
Lepiej nie pisz.
Kto napisać?
Lepiej nie pisz.
No nie, dobra, czarny? O Boże, ile tu czarnych jest?
Stary.
Szary?
Stary. Ten na środkowy.
Te... Duże...
Góra.
A, dobra, duże cy.
No.
Dobra, to mam go. Zaraz go będę głosować. Dobra, głos.
Ja też mogę?
Zagłosowałam na niego. O nie, ej, ile skipnęło ludzi. Boże, teraz to już wiem, że on jest, na pewno, ale może on jest jednym, on nie jest takim impostorem, bo dużo jest impostorów.
A są trzy.
No właśnie, są trzy, Kuba.
Ej, a jest takie...
Ty możesz mnie chronić?
A taki aniołek jakiś. Obok ciebie jakiś się kręci aniołek.
Aha.
Anioł, taki żółty mały.
A ja nie widzę tego. Ej, ja ci mogę ruszyć, tak mi dobra, nieważne. Teraz może będzie dobrze. Dobra, mam tutaj. G, dobra. Lecimy, widzowie, czekamy na kolejną grę. Może w tej grze nam się uda wygrać. Mamy trzech impostorów. Ej, tu z boku pisze playersy, jakiś speed i tak dalej. Pisało. Teraz zniknęło. O, widzowie, nagrywamy to tak późno, ale musimy dać radę. Widzowie, jak to w tym odcinku nie będziemy się wyciszać, tylko po prostu, bo to jest taki wstęp, jakby dawno nie graliśmy i to nie będziemy się wyciszać.
A mi się nie chce.
Co?
Nie chce mi się bawić tak.
O, wywaliło mnie, a ciebie? Dobra. Dwóch impostorów jest. No, Kuba, dwóch impostorów, to dobrze czy źle? Wolisz jak ile jest impostorów najwięcej?
Jeden.
Kuba widzowie mówi, że najlepiej jak jest jeden impostor.
Tak.
Przecież to się źle gra. Ej, widzowie, patrzcie, ja mam jakieś lagi w tym Among Usie. O, teraz chodzę, dobra.
A ja są jakieś.
Nie, teraz już mogę chodzić. Dobra, robię misję. Pyk, pyk, pyk. Kamienie biorę, a ty? Jesteś moim impostorem. No nie, już cię zabiły?
Nie ja!
A, jakiś, no bo to żółty. I ciągle jak żółty, to mówię, o, od razu ty.
Ja jestem czerwony lek.
A, teraz widzę, dobra. Dobra, co oni piszą na czacie? Gdzie było ciało? Ej, czego tu się nie da napisać? Nywym.
A mnie się pytasz?
Ej, nie wiem. Ej, nie da się to napisać.
Co tu piszą?
Czekaj, może... Ej, tu...
Ja Kuba.
Ej, one tak to... O, napiszę, że skip. Może napiszę, że skip, co?
Chyba skip,
Napiszę skip vote. On jest... Ej, na!
Ale to nie.
Nie, ej, ja jeszcze dam na kogoś innego, może zdążę.
Dlaczego nie?
Nie wiem.
Ja to byłem.
Może ty byłeś, rzeczywiście. Kuba!
<laughs>
Chciałeś się schować przede mną. Ja myślałam, że to ty mnie zabiłeś. Myślałam, że ty mnie chciałeś zabić.
A ja
Ej, ja to nie wiem jak od razu. Od razu ty i mówię, o, Kuba jest impostorem. No nie, zabiły mnie, czerwony, różowy.
A, dlaczego? Jak zabił?
Różowy mnie zabił. Nie wiem, bo ja robiłem taska.
A różowy go zgłosił.
Nie wiem. Ej, ja mogę dalej robić, dobra, ja robię taski. Ej, my jeszcze możemy to wygrać, bo ja robię taski.
Zamknij drzwi. C, zapita, nic.
Ja robię taski, żebyśmy wygrali, Kuba. O nie, ej, tam ile ciało, ile on zabija, on każdego zabija. Już po nas. Ej, on każdego zabija. Bez sensu. Dobra, tak. Tu w środek trzeba wycelować. Taski gotowe. Ej, nikt nie robi tasków, tylko ja.
To znaczy, powącza to
Nie, nie zdąży. No nie, włączył to dziadostwo.
ja.
Dobra, odbijam kartę.
Ja tu włączam.
Od za pierwszym.
Ile czasu jest?
A ty możesz włączać to?
No.
Dobra, mogę posprzątać wentyl.
A, no.
14, 13.
Nie zdążą, nie zdążą. Wygracie pewno.
Zabił tego ciebie.
No nie! Widzowie, Kuba wygrał i kończymy ten odcinek.
Nuby.
Zostawcie wam się podobał, zostawicie łapki w górę, suby z dzwoneczkiem. Odcinki macie we wtorki, w sobotę o 15:30. Do zobaczenia. Pa!
Panuby.